Cześć, cześć.
Cześć, cześć Tymon.
Jesteśmy teraz w mieście
Hangzhou. Jesteśmy w świetnym muzeum archeologicznym, bo Chiny przecież to wielka historia i mają jakieś 5000.
ponad 5000 lat. To miasto jest może połączone z przeszłością a przyszłością. Czyli rolnictwo też bardzo rozwinięte w tej cywilizacji, bo widzę, że już jest takie narzędzia, nie?
Tak, narzędzia starodawne,
Też mamy naczynia kuchenne.
naczynia kuchenne. Naczynia kuchenne jak garnki do gotowania, naczynia jak miski do jedzenia, a tutaj, słuchajcie, niespodzianka, bo okazuje się, że już dawno, dawno temu Chińczycy również pili alkohol i tu mamy na to dowód. Te artefakty świadczą o tym, że pito alkohol. Pokaż tutaj, o, widzicie? To są oryginalne naczynia do picia alkoholu sprzed około 5000 lat w Chinach.
A wtedy chyba takie alkohol jest nie aż tak czysty, więc mamy na tym plakacie filtr.
Filtr. Tutaj w gablocie szklanej mamy historyczny kamień, który się nazywa jadeit. I historia, teoria głosi, że ten jadeit jest tu wydobywany, ale słuchajcie, co Tymek powie.
Profesor nas powiedział, że nie ma tutaj kopalni jadeitu. Albo mówimy, jeszcze nie jest nie znalezione.
Jeszcze nie jest znaleziona, nie jest jeszcze odkryta. Jak pan profesor nam powiedział, przypuszcza, że jest taka możliwość, że zbiory jadeitu tutaj są niewyobrażalne.
Jest taka możliwość. Zobaczymy, jak to będzie.
Tak. Jadeit w kulturze chińskiej od zawsze miał bardzo duże znaczenie. Były wykorzystywane do biżuterii. Narzeczony mógł narzeczonej taką biżuterię z jadeitu. Oprócz tego, słuchajcie, tutaj Tymek pokażemy ten, a to jest piramida przynależności do społeczeństwa. Jaką pozycję w tłumie <laughs> miałeś, zależało od tego, ile masz jadeitów.
Jest bardzo ważnym symbolem władzy. Co sądzisz, jak królem piętrze jadeitu jesteś?
A na którym piętrze hierarchii tutaj?
No, Kira.
No wiadomo.
<laughs> Królem.
Jestem królem. <laughs> Jeżeli chodzi o muzeum, z dwóch powodów. Po pierwsze jest super zrobione jako miejsce i architektonicznie, i jako ekspozycja. No i przede wszystkim zaskakujące jest to, że akurat tutaj w tym miejscu, niedaleko dzisiejszego Hangzhou, jest no, takie źródło całej chińskiej cywilizacji. Też ciekawostka, że 5000 lat temu ludzie już tutaj myśleli o tym, jak opanować taki żywioł jak woda i jak zapanować nad powodziami, no i że wymyślili właśnie system kanałów. To Wenecja. Wenecja. No i Wenecja to jest kopia <laughs> tutejszego po prostu Liangzhu, dokładnie.
Chińskiego Liangzhu. <laughs>